Można tu niżej.
Weź gdzieś
Tak.
Na brzuchu. Pan ci zdjęcia będzie robił, to wciągnij brzuch.
I nazwę drużyny prosimy.
Może na...
Nie dość, że wygląda jak wyglądam, to jeszcze spędzam
Jak pięknie!
Dopisz resztę.
No Mati.
Ale ładnie, Ola.
Skup się.
Pamiętaj, że mam kaca.
I uśmiech jeszcze. Ale naprawdę dzisiaj lepsze by było skasowanie.
Proszę.
Na początek wszystkim za przybycie i ja teraz tak pokrótce wyjaśnię zasady.
Umie.
Gra będzie polegała na tym, że będziecie Państwo odkrywać kolejne miejsca pamięci, właściwie nie pamięci, bo z reguły tych miejsc na co dzień Państwo nie zauważają, poświęcone osobom i wydarzeniom ważnym dla naszego uniwersytetu, które stanowiły o jego osnowie i dzięki niemu ten uniwersytet w Polsce egzystuje. Ale nie martwcie się, nie będzie to takie nudne, jak teraz to tak brzmi. Będzie to tylko w tle, żeby Państwo sobie nabyli takiej etnograficznej zdolności nie tylko patrzenia, ale i widzenia. To to, co na co dzień tylko jest takie nieme, żeby teraz do Państwa przemówiło. I przy każdym tym miejscu pamięci będzie jakieś zadanie. Za każde zadanie jest punktowane. To jest różnie, zależy od tego, jak Państwo je rozwiążą. Z reguły każde zadanie jest na czas. I po każdym rozwiązaniu każdego zadania, obojętnie, czy będzie to prawidłowo rozwiązane zadanie, nieprawidłowo, otrzymają Państwo wskazówkę, jak dojść do kolejnego. I na końcu zostanie wyłoniona drużyna zwycięska i ona będzie mogła się zgłosić do samorządu po fantastyczne nagrody, gdyż nagrody funduje samorząd i to on jest odpowiedzialny za tą materialną stronę tej imprezy. No, tutaj my nie ze strony, z naszej strony <laughs> absolutnie nie przykładaliśmy do tego rąk.
Możecie ich pomęczyć.
Właśnie, no, trzeba ich pomęczyć. I niestety wygrywa tylko drużyna, która jest pierwsza, więc radzę się starać. Liczy się czas. I co jest też ważne, oprócz tych punktów, które Państwo gromadzicie, otrzymujecie Państwo także punkty za to, co jest pierwszy, drugi.
Czas poszczególnych zadań, czy w ogóle?
Nie. Czas całości, czyli drużyna, która dobędzie pierwsza, przybędzie, dostanie dodatkowe jeszcze 10 punktów. Drużyna, która przybędzie druga, 5 punktów i drużyna, która przybędzie trzecia, dostanie punktów 3. Za czas. Więc dobrze, zapraszam Państwa do góry do pierwszego zadania.
Upamiętnia Ludwika Kolenkowskiego, pierwszego organizatora i rektora naszego uniwersytetu, ale też Uniwersytetu imienia Stefana Batorego w Wilnie i Uniwersytetu Łódzkiego. Kolenkowski był przede wszystkim historykiem, specjalizował się w Jagiellonach, historii Jagiellonów. Tak, tak. Jeżeli byście byli zainteresowani, to tutaj macie jego wybrane publikacje.
Myślę, że nie będziemy przedłużać, bo już się rwiecie tutaj, widzę, do zadania. Generalnie tak. Chcesz iść tam?
Nie, nie może piętro niżej.
Nie,
Jest jeszcze drugie miejsce pamięci w tym budynku. Jest ta sala Konrada Górskiego, pierwszego dziekana Wydziału Humanistycznego i również organizatora UMK. Ponadto był na przykład wykładowcą języka polskiego w Pradze i w Lille. I to chyba to wszystko, co najważniejsze.
Tak, możemy zacząć od zadania. Zadanie polega na tym, że dostaniecie zestaw zdjęć. Każda z drużyn dostanie zestaw zdjęć i trzeba podpisać. No do zdjęcia rektorów trzeba podpisać.
Nie podpisać.
Podpisać.
A nie ułożyć chronologicznie.
Nie.
Tak? Dziękuję.
Dobra. Nie wiem. Ułożyć chronologicznie te zdjęcia, tak? Przynosicie te zdjęcia do mnie. Teraz nie wiem, poproszę po jednym przedstawicielu.
Nie, nie.
O Boże.
Trzecią mają trójkę, zostali z jakiejś strony. Wy mają Nie po prostu znamy! Mają trójkę, spoko.
Połowa się u nas na wydziale.
Moralnie zwycięzcy.
Można
No to średnio z tą pomocą. Bo późno wyszliśmy z domu po prostu. O 11, więc nasza wina.
Jakbyśmy się wcześniej zebrały, to byśmy pewnie więcej zebrały.
Tak, już by był pełen tutaj ten, a tak to jest.
Dzisiaj zbieracie pierwszy dzień? Czy wczoraj również?
Tak. Nie, wczoraj nie zbierałyśmy.
Wczoraj jeszcze były zajęcia.
Aha.
A od 15 to miałyśmy już inne zajęcia.
No właśnie, dokładnie.
Ale naprawdę, teraz juwenalia są mocne, lepsze niż rok temu.
super No naprawdę, dużo lepsze. Daria, Wydział Filologiczny.
I Marta z politologii. <laughs> Z Wydziału Politologii i Studiów Międzynarodowych.
Dzięki.
Otóż w naszym dzisiejszym turnieju bierze udział 15 par. Poza takimi turniejami jak ten juwenaliowy spotykamy się raz w miesiącu na lidze piłkarzykowej, gdzie przyjeżdża już trochę więcej graczy grających bardziej profesjonalnie, zjawiają się gracze z całej Polski. Zapraszamy w ten weekend. Właśnie teraz, piątek, sobota, niedziela, odbywa się taki turniej. Zapraszamy zawsze raz w miesiącu. Informacje o tym możecie znaleźć na forum. Co do dzisiejszego turnieju, myślę, że największe szanse mają osoby, które starają się coś trenować, są zainteresowane rozwojem, przychodzą na szkółki i które przede wszystkim dużo grają i chodzą nie tylko po barach, ale też wpadają czasem tutaj, zajrzą i próbują się czegoś nauczyć.
4-3.
Aha.
Nie możesz tak robić. Czemu ty w ogóle robisz to?
Okej?
Okej.